Mamy to odcinek trzynasty Skibidi Toilet Multiverse. Zapraszam was bardzo serdecznie, dzieje się tu naprawdę wiele nieoczekiwanych rzeczy, także lecimy, zostawcie lajka. Będziemy analizować od razu ten odcinek podczas tutaj tego nagrywania. No, moi drodzy, tu się co, kamer- zepsuło mu się wiertło. To dlatego wiertarki są razem z tymi, z tymi wiertłami, żeby po prostu to szybko naprawiać, nie? Patrzcie, jaką ma płytę, taki pancerz. O kurka. Ale gdzie oni poszli? Patrzcie, Tytan Wiertło, on żyje. On żyje, dobrze, dobrze. Moi drodzy, ale co tu się dzieje? To jest jakaś mega, o Jezus, mega walka. Ile tu jest Skibidi Toilet? Jeszcze tu jest ten mutant. Uuu, ale dostał. Ajajaj, ajajaj. Patrzcie, ten go spsikał kwasem jakimś. To jest do wyboru. Machine gun jeszcze jest Skibidi Toilet. Do wyboru, do koloru jest naprawdę tutaj tych postaci. Bardzo dużo Skibidi Toilet, więc wnioskuję po tym, że to jest albo baza, to jest baza Skibidi Toilet. Jakieś sekretne laboratorium tutaj się mieści. Ciekawe, co oni chcą w tym laboratorium. Wow, <laughs> Skibidi Toilet jedzie autem. No to nie wiem, kierowcą jest. Nieźle. Gdzie on wysiadł? Jaki to jest intensywny odcinek, strasznie energiczny. Ale fajnie, cieszę się, że Tytan Wiertło raczej dobrze z tym jest, z nim jest, także to jest pozytyw, bardzo się cieszę. <clears throat> I oni się próbują do... Czy to było Skibidi kobieta? O, glitch! Ninja kamera na glitchu. Wow, on zamraża? Czyli oni atakują bazę Skibidi Toilet. W tej bazie mieści się, patrzcie, to jest to laboratorium. Okej. I co tu jest w środku? Tu jest jakieś badania nad czymś prowadzą. Patrzcie, tu jest jakby liczyli próby chyba, że się nie udało. Po pięć prób. Macie tu raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. Czyli trzydzieści jest w jednym rządku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sto, sto osiemdziesiąt prób? Coś takiego. A co to z paralizatorem? To był naukowiec chyba. Patrzcie, o! Elita e, Clockman i I S O Toilet. <clears throat> O, o, głośnik znalazł, co to jest? Skibidi Apokalipsa. Czyli tu jest wyjaśnione, nad czym pracowali? Albo jak powstały Skibidi Toilet? Patrzcie, głośnik aż jest przerażony. Co tu jest? Popatrzył na nich.
O nie, zdradzili. Co jest? Czemu to jest myszka jak kom... To są zdrajcy. Sorry, przepraszam, tam był napis. A tu? No spoilers? Wow. Czyli słuchajcie, wychodzi na to, że... Patrzcie, tu jest napisane no spoilers, czyli bez spoilerów, czyli wychodzi na to, że w tej Skibidi Apocalypse to był scenariusz, co się wydarzy w następnych odcinkach. Przy taka przepowieść, przepowiednia przyszłości. I wychodzi na to, że oni, jakby głośnik wiedział, że to są zdrajcy. Że oni coś zrobią złego. W ogóle patrzcie, jaki on ma odłul... Jak w ogóle ten naukowiec z oryginału Skibidi Toilet. O jacie. I tu jest napis bez spoilerów. Oni się nie mogli dowiedzieć, co się wydarzy. Albo oni są źli po prostu e, i nie chcą, do, żeby się kamery i głośniki dowiedziały, że oni są źli tak naprawdę, że grają na dwa fronty. Albo to jest trzecia jakby taka frakcja. Skibidi Toilet to jedna, kamery i głośniki wiertła to jedna, a druga to są właśnie oni. Albo oni są, dbają o to, o fabułę, żeby po prostu kamery nie wiedziały, co się wydarzy i dzięki temu nie wygrały. Żeby została zachowana równowaga. Sorry. Wow. Niesamowite, ale tu się też mega dużo działo, słuchajcie. Patrzcie, ten wziął jakiś kijek, cego. Czyli oni atakują bazę Skibidi Toilet, w której mieści się tajemne laboratorium. Plusem z tego jest taki plus, że Tytan głośny, Tytan wiertło przeżył, że on nie został jakoś zniszczony. Albo go naprawili, albo po prostu nie miał jakichś takich uszkodzeń mega mocnych, mega, mega krytycznych, żeby on nie mógł dalej walczyć. No i to jest to laboratorium. No ale to, że Skibidi Toilet jeździ na, na autem, to jest ciekawe, nie? Tym Humvee. Tu niszczy wiertło tego. Rdzeń mu chyba działa, tutaj widać ten rdzeń. Patrzcie, działa mu. Także jest tyle dobrze. Czyli to się dzieje albo w tej samym miejscu, w tej samej linii czasowej, w tym samym czasie, co bronienie Tytana Zegara, albo, albo to jest po tym, no bo to są inni ludzie, inna grupa, poza tą grupą, która broni Tytana Zegara. Oni może chcą się też dowiedzieć, jak uratować Tytana Zegara. Może Skibidi Toilet mieli jakieś tam Pomysły, jak go naprawić, jak go e, powrócić, żeby powrócił do żywych, jak go wskrzesić. A czy to jest kobieta z Skibidi Toilet pierwszy raz? To wygląda jak kobieta. A kto jechał tym wózkiem w ogóle? To chyba jest głośnik. Nieźle. No i tu się pojawia też Ninja Kamera na swoim glitchu i on ma umiejętność zamrażania, to jest ciekawe. Czekajcie, czy tu dobrze go widać? No średnio go tak widać. No i tu jest to laboratorium, tu dalej tam... Ta szczęka mnie, tu sztuczna szczęka zastanawia. Tu mamy różne komputery, różne te... Nie ma tu takiego szczegółu, ale ta sztuczna szczęka mnie zastanawia. Po co to? I tu jakaś tablica, oni coś robili. Bo wiecie, tak zwykle w więzieniu się tak znaczy dni, jakby. Tak było zazwyczaj na filmach i tak dalej. Więc ciekawe, co oni tu robili. To jest naukowiec chyba, jeden z naukowców. Paralizatorami. Tu jakiś ma te... A, Jezu, jak to wygląda. I S O Toilet przyszedł i... Clockman. I ta muzyczka i on tak drży, jakie to jest creepy, słuchajcie. No nic, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie. Odcinek całkiem kozacki. Sprawdźcie kolejne i do zobaczenia.